Czujesz trochę ulgę, że Irvin jest już w Polsce, wylądował i będzie przeciwnik dla Mameda?
No tak, dla wtajemniczonych po tym, co się działo, po wszystkich replacementach, rzeczywiście jesteśmy już spokojni. E, co prawda Irvin dzisiaj narzekał troszkę na złe samopoczucie, ma e, jakieś lekkie przeziębienie, ale za chwilę spotkamy go z lekarzem, wszystko jest w porządku, do walki na pewno dojdzie, także czuję lekką ulgę.
Trudno było przekonać go do tego, żeby walczył z Mamedem. Wiem, że większość zawodników w ogóle albo nie chciała gadać, a część się wycofywała w końcu.
Nie, no to nie jest jakiś tam strasznie trudny zabieg, natomiast rzeczywiście zarówno Janek Błachowicz, jak i Mamed Khalidow, czyli bohaterowie dwóch walk eventowych po stronie polskiej, to są zawodnicy, którzy, którzy są bardzo trudni w kontraktowaniu, ponieważ nie mają poza Polską i Europą super wypromowanych nazwisk, a jeżeli chodzi o umiejętności, to absolutnie jest to światowa czołówka. I co do tego chyba nikt nie ma wątpliwości, w związku z czym zawodnicy z lepiej wypromowanymi nazwiskami boją się po prostu spadku w rankingach, czy też, czy też po prostu jakichś tam innych konsekwencji, nawet typowo fanowskich. Jakby z biegiem czasu przeciwników szukać Mamedowi Jankowi jest coraz ciężej, natomiast, natomiast myślę, że, że to nie jest zadanie, z którym byśmy sobie nie poradzili. No. Po prostu dłuższe negocjacje nieco i, i, i czasem takie niestety przypadki, jak tym razem było, że zawodnicy z powodu lekkich kontuzji, przy których nie baliby się walczyć z mniej doświadczonymi zawodnikami, z Mamedem czy z Jankiem, nie chcieliby wychodzić do ringu.
Ale będzie coraz trudniej. Organizacja jest coraz większa, zawodnicy są coraz bardziej markowi. Zdajecie sobie sprawę z tego, że będzie coraz trudniej kontraktować dobrych zawodników?
Tak, natomiast to też nie jest polityką naszej federacji, żeby cały czas przywozić nowych zawodników z innych federacji. Moim marzeniem jest, żeby za parę lat w Polsce bili się bohaterowie K S W, a nie U F C albo Pride'a.
E, U F C ma około dwieście sześćdziesiąt zakontraktowanych zawodników. Twoim zdaniem ilu K S W powinno mieć takich zawodników, żeby robić regularne show na wysokim poziomie w Polsce?
Widzisz, to też jest, u, u nas jest trochę inna sytuacja. My jakby budując tą dyscyplinę w tym kraju stworzyliśmy taką ideę fix, która jest, która się nazywa K S W Team. Nie? I takich zawodników jest rzeczywiście niewielu, takich, którymi zajmujemy się ich promocją bardzo kompletnie. Natomiast jeżeli chodzi o zawodników, którzy mają z nami kontrakt w tym momencie, e, to nie jest exclusive agreement tak jak U F C, ale jest to kontrakt dotyczący wyłączności na Polskę, jest około stu dwudziestu, także e, liczba też jest potężna.
Ta karta jest, odbiła się już szerokim echem na świecie. Zakontraktowaliście dobrych, e, dobrych zawodników. Czy to będzie przełom dla K S W? Czy to jest wielka próba? Czy potraktujecie to jak kolejną imprezę? W tym roku będą jeszcze prawdopodobnie trzy.
Nie, jedno i drugie, i przełom, i próba, natomiast na żadnej gali nie traktujemy jak kolejnej gali. Każda jest dla nas wyzwaniem, dla nas produkcyjnie, organizacyjnie, e, e, jeśli chodzi o budowanie sportowych emocji, także, e, ale na pewno jest to próba przede wszystkim dla polskiego M M A. Czy, czy to już jest dyscyplina, którą możemy nazywać trwałą fascynacją, czy nadal jeszcze modą związaną z Kilkoma freakowymi zawodnikami. Ja wierzę, że Łukasz Jurkowski, Mamed Khalidow, Maciej Górski, Jan Błachowicz to są zawodnicy, którzy są w stanie przyciągnąć nie tylko siedmiu-dziesięciotysięczne hale, ale również widzów przed telewizorami. W tą sobotę wszystko się okaże.